Witam na kanale John w Polsce. Nazywam się John. Dziś taki odcinek o mnie, bo ten kanał też jest troszkę o mnie, John w Polsce, co ja porabiam i o moim życiu prywatnym trochę. W piątek pożegnałem się z moim Oplem Zafirą, który miałem od czerwca 2021 roku. No i jak to Opel stary, 22-letni, złapała korozja i inne problemy związane z płynem, z ogrzewaniem silnika, z czujnikami, ale tak mechanicznie samochód był dość sprawny, ale musiałbym włożyć bardzo dużo do niego, więc wolałem kupić inne auto, które Wam pokażę na koniec tych relacji, więc podzielę się Wam ostatnie momenty z moją Zafirą oraz troszkę myślę, że z lata 2022 roku, kiedy pokazywałem w innym filmiku na tym kanale wewnątrz i zewnątrz tego samochodu. Zapraszam. Jeszcze raz ze strony przód pasażera. To jest schowek. Z drugiej strony też. Tu zalewarek.
No i tak to wygląda pod spodem. No i tu jest bardzo fajna rzecz.
LPG niedawno.
Siedzenia, można jeszcze więcej miejsca tu stworzyć. Siedzenia do przodu. Można ich również tak. I od strony pasażera tylniego do przodu. Jeszcze raz. I tu spojrzymy do tyłu. Właśnie tu jest podłokietnik, który zamontowałem. O, też jest miejsce środka. To do
Of the sins of the father down through the generation.